Pisałam na temat właściwie cytatu Charlesa Dickensa z książki David Copperfield, który brzmi: i te drobiazgi w sumie stanowią życie. Podeszłam do tego w ten sposób, że umieściłam ten cytat właśnie na billboard reklamowy, który reklamuje nową adaptację filmową właśnie tej książki. I początkowo widniała tam tylko część tego cytatu, który kończy się właśnie tymi słowami, że stanowią właśnie życie. I e, moja główna bohaterka, która właśnie całe życie tylko tak ucieka i ciągle e, czegoś się boi i ucieka przed właściwie jakąś odpowiedzialnością, przed swoimi sprawami, to spotyka takiego tajemniczego mężczyznę, który zmusza ją do zastanowienia się nad swoim życiem i nad tym, co właściwie ono stanowi dla niej. I pod koniec właśnie tego mojego opowiadania widnieje już tam cały ten cytat i ona stwierdza, że właśnie takie drobnostki, jakimi była ta rozmowa z tym tajemniczym mężczyzną, to stanowią dla niej życie. A co do mnie stanowi życie, to chyba są to głównie moi przyjaciele i rodzina, ludzie, którzy mnie otaczają, z którymi spędzam swój wolny czas. Na pewno też edukacja i nauka, bo jest to częścią właściwie moich zainteresowań, a naj, najbardziej właśnie lubię ten czas spędzany z moimi kolegami i z rodziną.